Dzień dobry, proszę Państwa. Dzisiaj jest taki wyjątkowy dzień. Znajdujemy się na terenie Grodu Wejhera i po prostu wspieram Ukrainę i na mojej dzielnicy, tam gdzie flaga polsko-amerykańska, zawiśnie flaga ukraińska. No byłem pytać się w różnych urzędach Straży Miejskiej, zezwolili. I ja chciałem pozdrowić. To jest w ramach tych pokoleń starców, kobiety, którzy giną za swój naród. A my jako Polacy ich wspieramy. Panie prezydencie Ukrainy, Gienio dzisiaj trzyma największa, proszę Państwa, to jest formatu flaga w Grodzie Wejhera, już większej nie ma. Ona ma 92 cm, 1,5 metra wysokości. I tutaj o, na tym elemencie, ten element ma 1,87 m. Kijek. I teraz chciałem jeszcze pozdrowić wasz kraj, pana prezydenta i wszystkich z Grodu Wejhera. Naprawdę forma tej flagi jest potężna. Takiej nie ma drugiej nikt może w Polsce. I chciałem powiedzieć, że to dostałem od Ukraińców. Taki pan, bo jeden mówił po ukraińsku, drugi mówił po polsku. I mówi: Gienio, my cię znamy z internetu, jesteś znany na całej kuli ziemskiej, z filmów katolicko-politycznych. I dał mi za darmo tą flagę. Ja byłem aż zadziwiony. Ja mówię: tak, proszę pana, ale nie znam nawet angielskiego, ale chciałem jeszcze pozdrowić. Pozdrawiam nadal nasz rząd, pana prezydenta Andrzeja Dudę, pana Morawieckiego, pana Kaczyńskiego i cały naród Rzeczpospolitej Polskiej. Tylko życie Ukrainy. Ukrainie. Bóg, honor, ojczyzna i dla nas wszystkich tak samo, obywatele Grodu Wejhera. Gienio posiada jakieś polityczne umiejętności zdolnicze bronienia drugiego człowieka. Ja byłem kiedyś w Solidarności. Byłem pierwszy z ulotkami i plakatami w Grodzie Wejhera. To było z 22 na 23 sierpień 1980 roku. Wpisałem się do grupy plakatowej. Jestem tak ostro politycznie ustawiony. Nie ma takiego w Grodzie polityka nawet w tych urzędach jak ja. Jeszcze życzę wam w Grodzie i panu prezydentowi Andrzejowi Hildebrandowi. Życzę tak. Ukraino, trzymaj się. Bóg, honor, ojczyzna. Dziękuję.
A